Yo, yo, siemano, z tej strony Magnetixo Games i dzisiaj, no tak jak mówiłem, nagrywam z Match Masters, nie mogłem wczoraj, przepraszam, ale dzisiaj nagrywam, jak widzicie, już widzicie, ja mam pucharków 1615, spadłem, ogólnie tyle spadłem, patrzcie, już byłem tutaj, w tej pirackiej, widzicie? Ale spadłem troszeczkę o 100 pucharków, więc dzisiaj 3 spiny pewnie jak zwykle będą, tutaj będą 3 spiny, bo sobie zdobędę 40 i przepraszam za te dźwięki, ale na przykład teraz samochód jedzie, ale ja jestem na balkonie i to wszystko nawet słychać. A na przykład teraz samochód przejeżdża. Te dźwięki mogą się zdarzać częściej na tym filmie. Przepraszam za nie, dobrze, dobra, teraz gramy. Ogólnie jakaś dziwna karta. I wiecie, to chyba wiecie, że w Match Masters jest tak, że jak się ma jakąś kartę, to i się tej karty później już nie ma, to się ją tak pokazuje, że można ją kupić, nie? Czemu jej nie mam? Tutaj bo miałem taką, te diamencik na górze tej karty, to ja miałem taką z podwójnymi tymi diamencikami, bo było jakieś odliczanie. Było jakieś odliczanie do niej i nagle jej nie mam. A wtedy mogłem ją kupić, co? Ale jak widzicie, mam diamond boostery takie. Tutaj legend no prawie nie mam. Okej, więc ja zbieram ogólnie na kupienie tego. Nie, Boże, nie tego, tylko tego. No, to kosztuje tylko 1200. Nie wiem, czy zbierać na to. Nie wiem, dobra. Teraz zagramy miotłą. Legendą, tak jakby. Nie wiem, jak to się nazywa, gadam na to miotła. Dobra, to też nie, znowu na przykład jakiś samochód jedzie, więc przepraszam za te dźwięki, ale dobra, jakoś 1591 to mało, ale ja nie wiem, czy ja to wygram. Już nagrywałam jeden film, ale to ze starego konta. O, no, <laughs> te samochody to mnie czasami też wkurzają, więc przepraszam. Ogólnie ja już miałem to takie skrzynie, które były, a tu już nagle mi się cofnęło do tych takich pomarańczowych z tymi wąsami i czapką. Ten typ to chyba jakiś... Nie. Nie, to zrobił! Tak patrzyłem na to, żeby tego nie zrobił. No, jaki debil. Dobra, teraz trzeba to cofnąć. Na przykład, czekajcie. Nie cofnąć, co ja pierdzielę? Tak, żeby było na następną rundę. I teraz trzeba zaszyfrować i zrobimy to, co on. Jakby. Nie, ja muszę mieć szczęście. Więc no jedynie co możemy zrobić, to tylko teraz mu zabrać.
No, zabraliśmy mu. Przepraszam za te dźwięki tego dziecka, ale też w pokoju u mnie jest. Dlatego wszedłem na balkon, żeby nie było tego słychać, ale słychać to z domu, więc przepraszam bardzo, to nie udało mi się. Następny odcinek myślę, że będzie bardzo w ciszy, więc okej. Byłem przed chwilą u Elitrixa, no i on tam sobie gra w Skyblocka. O Boże. Dobra. Ty, ja przegram z nim! Jaki debil! Przegrałem. A wiecie o tym? A wiecie o takiej rzeczy, że jedynie muszę zrobić tak, żeby to może jakoś nadgonić go, bo zrobię tak. No i tyle i może go tam trochę nadgoniłem. Ja to po prostu jestem taki nubek w tym. No i tylko bomb, piorun, o piorun. No i co ja mam teraz zrobić? Są cztery. No i gówno z tych czterech. Czekajcie, zrobię tak. Może mi się... Aaaa! No nie no, nie trafiłem w to. Może mi się piorun aktywował. Dobra, tam. Może mi się i piorun aktywował, jestem debilem. Dobra, jest tutaj żółta. A i nie wiem, jak mogę nagrać Bedwarsy. Może będzie mi się piorun aktywował, więc zaryzykuję. Czy nie ryzykować? A i tak nie mam innego wyboru. Co ja zrobiłem? Dobra, może mi się piorun zaktywuje. Jak blisko! Wiecie, że ja już przegrywam z nim. Powiem wam taką ciekawostkę, że przegrywam z nim. Przegrywam z nim. No! Wiecie, że ja już mam 1500 pucharków? Jak ja to przegram, będę miał 1500 już tylko, a miałem 1700. Nie, jakie co ja? A tak, będę już miał 1500. A wiecie co, ja niedługo jestem blisko odinstalowania Match Masters, serio. Ja to niedługo nie będzie już Match Masters. O, wreszcie mi się coś poszczęściło. Nie wiem, no, mówię. Zresztą, dobra, dupa. I tak już mi przegrałem to. A może jeszcze nadrobię. Dobra, nieważne. O, żem nadrobił tym jednym. O, ekstra move chociaż jakieś się znalazło. Podoradźcie. O, je, bo je. To się odwaliło. O Boże. Mistrz. Mistrzynią jest. Dobra, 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 dobra. Jeszcze mam jeden ruch. Ja go prześcigam. Ja go prześcigam, tego typa.
Ja z nim jeszcze mam szansę wygrać, wiecie o tym? Że jeszcze mam z nim szansę wygrać? Wiecie o tym? Mam szansę, ale nie wygram, jak zwykle. Ja mam takiego farta. O, no! Ja pierdzielę, jaki debil. O. No, wygrałem. Co ja mam zrobić w tej chwili? Co? Przegrałem. Miałem taką szansę, żeby go nadgonić. No. Dupa. Ten to zrobię. Oła. 1500 pucharków mam! Wiecie co? Ja chyba na tym odcinku odinstaluję Match Masters. Wkurza mnie ten Match Masters, wiecie o tym? Czy wy o tym wiecie? Jak ja teraz tą rundę przegram, to ja odinstalowuję Match Masters. Serio. Odinstalowuję, bo to nie może tak dalej być, że ja o prawie 200 pucharków się zminusowało mnie pucharki. A i może jutro nagram jakiś film, albo jeszcze nawet dzisiaj może z Clash Royale albo z Clash of Clans. Jak widzicie, mam farta, nie? Nie mam co zrobić. Boże. My dzisiaj już z Elitrixem w ten deszcz taki, nie wiem czy u was też był, byliśmy w basenie, bo i tak byśmy nie zmokli, a co tu zmoknąć? O. No jeszcze może młotka użyj deklu. Pięknie, bo ja użyję. Ej, ja może mam szansę już wygrać z tym typem. W końcu. Mam jedynie ten ich shuffle wystarczy. Cicho, Rafał. A, dobra, to i tak nic nie da. O. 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 A wygrałem już z nim, wiecie o tym? Znacie taką ciekawostkę, że już z nim wygrałem? Czekaj. O cię, panie! Już 100 mam. Ludzie, prawie 100.
O Boże, a on ma bardzo farta. No właśnie. Kurwa, prawie cała plansza. Jeszcze balony ma. Ja z nim jeszcze to przegram, wiecie o tym. Jeszcze to przegram, mówię wam. A i wybrał 2020, tak jak mówiłem wam przedwczoraj na odcinku. No niestety Włochy, Anglia w finale. Ja myślę, że Anglia wygra. Ludzie! Przegrywam z tym gównarem. A wiecie co? To był kawał tylko, wygrywam. Ta miotła to jest chyba najgorsza legenda, wiecie o tym? To mi daje tak malutko, tylko jedynie zawsze, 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 zawsze da mi ten jakiś piorun albo coś. Coś z tych takich rzeczy. A na bank młotka użyje. No, mówiłem. Już mnie prześcignął. Nie, zaraz mnie prześcignie. O. I teraz mnie prześciga, patrzcie na to. O, bo on nie zabrał mi, bo on taki ma pomysł na pewno. O, jest, nie zabrał. Mógł zabrać, bo wtedy nie miał mojej supermocy, a teraz on tak jakby na końcu ja mu zabiorę i będzie tyle. Ja mu na końcu zabiorę, serio. Jak będzie jakieś jego, to mu zabiorę i... O, cała plansza mi się pierwszy raz uzbierała. I teraz on ma jakieś czerwone. On nawet nie ma, ale znając życie, jak ja to... Patrzcie, to zrobię, on ma swoje czerwone. Nie ma, dobra, wygrana. On nie ma tego. On... Ile ten odcinek trwa? 10 minut, okej. No już mnie prześcignął, debil! Nie. Przegrałem. Wiecie co? Czasami się człowiekowi odechciewa grać w jakąś grę. Jest technical win in! 20 sekund, proszę, proszę! Niech to 20 sekund minie. Proszę! Miń. Jestem taki biedny, taki biedulek ze mnie. 10 sekund. Na pewno to się włączy, bo jak będzie 3 sekundy, to się włączy. Na pewno. Tak zawsze jest. Będzie 3 sekundy i się włączy. No, mówiłem, było chyba 2 sekundy i się włączyło. Ja... Dobra, wiecie co, ja kończę ten odcinek, nie wiadomo, czy ja wygram, czy nie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie, no nie wiem, 10 łapek w górę, a ja... I pamiętacie, wbijam 30 subów, a ja tu już nie mam co zrobić. I... O! Łocie, panie. Cicho, jeszcze może to wygram. A, jo, wygram. No jeszcze mu dałem pioruna! Jo!
Dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie. No już przegrałem, jak widzicie. No i już. No, poradnik, jak się przegrywa. Dobra.